Cześć, z tej strony Maniak z Mortal Kombat.pl. Dzisiaj jest 10 maj 2012 rok, więc jest dzisiaj europejska premiera Mortal Kombat na konsolę PlayStation Vita. Bardziej pudełkowa premiera, ze względu na to, że grę wydaje Cenega w Polsce i mieliśmy lekkie opóźnienie w Polsce ze względu na majówkę, tak? Ale na szczęście gra już dotarła na sklepowe półki. Cena sugerowana to jest 169 zł, lecz grę już można w internecie znaleźć za od 129 zł się zaczyna do właśnie do 169, tak? Mi się trafiło, kupiłem ją za 129 zł, więc najniższy pułap cenowy. Obok mamy PlayStation Vita. Od dnia premiery czekało właśnie na tą właśnie grę, bo przeszedłem tylko Uncharted właśnie na Vitkę i tak położyłem ją z powrotem na półeczkę i właśnie czekało na Mortal Kombat. Będzie teraz eksploatowana wszędzie, w autobusie, w kiblu, w tramwaju, w metrze, w pracy, mam nadzieję. Więc w folii jest, więc może po prostu otwórzmy. Jest mi ciężko, bo otwieram niestety jedną ręką, bo drugą trzymam aparat, więc wybaczcie mi. W środku nie ma książeczki, bo gry na Vita nie posiadają książeczek, instrukcji, ze względu na to, że wszystko jest umieszczone na kartridżu. Więc mamy PlayStation Vita, Mortal Kombat, ekskluzywna postać Kratosa, gra oczywiście od 18 roku życia i mamy polski cover. Najbardziej śmiercionośny turniej teraz mieści się w twojej dłoni. Wszyscy wojownicy i 16 nowych alternatywnych stroi, 150 nowych misji, 150 nowych misji w wieży wyzwań. Używaj ekranu dotykowego i żyroskopu PS Vita. Otwieramy pudełeczko. Malutkie oczywiście pudełeczko i mamy cartridge z grą Mortal Kombat. Jest cartridge, jest cover, jest wszystko to, czego chcemy, więc trzeba wsadzić gierkę. Jest Mortal Kombat. Pojawił się Mortal Kombat. Wchodzimy w niego. Rozpocznij. Hej, cześć.
Działa dotyk, nie działa. Bardzo często nad tym ubolewam, że niestety gry w iPhone'ach i tak dalej po prostu naciskam i mi śmiga. Tak samo powinno tutaj zareagować, jak naciskam press start button, tak? Znaczy niestety muszę nacisnąć ten mały przycisk startu i wtedy on mi wejdzie, tak? No i mamy Fight Story Mode, Challenge Tower, Bonus Challenge Tower, czyli który nas najbardziej tak naprawdę tutaj interesuje, ale wejdziemy w The Fight, zobaczymy, jak wygląda lista wojowników, weźmiemy lider. Grać nie będę, bo to już wszyscy widzieli, jak wygląda gameplay, zresztą pokażę go podczas mojej recenzji, która wyjdzie na dniach. I tak, jak widać, wybór postaci się wcale nie zmienia, oprócz dolnego tutaj dolnego pasku, bo mamy od razu dostępną Skarlet, Kenshi, Reina i Freddy Krugera. Więc już się nam tutaj po prostu nie rozwija wybór tych postaci. Dodatkowe stroje, które są tutaj ekskluzywne w PlayStation Vita, trzeba odblokować w Challenge Tower, więc spróbuję to zrobić do recenzji i pokazać Wam wszystkie 15 dodatkowych, tak? 15, dobrze mówię? 16, przepraszam. 16 nowych alternatywnych stroi klasycznych, w tym do Reina, do Reptile'a.
Vengeance will be mine! Vengeance will be mine! Round one, fight!
Powiem Wam szczerze, że nie wygląda to najgorzej. Dla mnie wygląda no bardzo ładnie. Wszystko się świeci, może to ze względu na wyświetlacz LEDowy daje piękną barwę koloru, ale dla mnie nie jest wcale tak źle. Wybaczcie, że nie będę teraz grał, ale jedną ręką nie ma sensu po prostu grać, żeby jeszcze trząść kamerą. Ale pięknie to wszystko śmiga. Nic, tylko grać teraz. Bonus. Mamy bonus. Challenge Tower. No nic, trzeba grać w Mortala. Spodziewajcie się na dniach recenzji. I do zobaczenia. Cześć!
<laughs>